Ćwiczenie drugie z drugiej części 18 ćwiczeń zdrowotnych chińskich. Rozdzielanie rąk i podtrzymywanie nieba. Uwaga! Wykonujemy mocne wydłużenie palców, prostowanie rąk, tak wydłużamy. Zaczynamy wdech, opuszczamy mocno barki. Wykonujemy wdech i uniesienie rąk. I tak jakbym niebo trzymał, a następnie pochylam się do przodu, wyprostowany kręgosłup i tutaj puszczam ręce, wydech. Oczywiście wykonanie jest szybsze, pokaz jest dłuższy. Wdech, jeszcze wdech, pochylenie, wydech. Opuszczam ręce. Uwaga, nie robić zgięcia, tak, w kręgosłupie. Musi być kręgosłup cały czas prosty. Pochylam się, powstaję. Pochylam się i znowu prostuję. Tylko w biodrach ruch. Miednica jest zespolona z resztą kręgosłupa. Wdech. Wdech. Również to ćwiczenie wykonuje się tyle, ile potrzebujemy, ale zasadniczo standardowe wykonanie, każde ćwiczenie mniej więcej 8 powtórzeń, 4 do 8 powtórzeń. Jeśli to jest podwójne, na przykład pochylanie się, czy rozdzielanie na przykład ruchu na prawo i na lewo, no to wtedy mamy parami, liczymy parami. 4 pary bądź pojedyncze ćwiczenie 8 powtórzeń, jeśli ono jest symetryczne. Dziękuję. Do zobaczenia na trzecim w drugiej części.